No, cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku naszej patologii.
Hello.
Tak, jest z nami Atin i zobaczcie, jaki tutaj piękny, piękny obrazek
Piękny obrazek syf.
syfu. Po prostu zobaczcie tutaj jakaś woń.
Jak u Rumunów.
<laughs> Jakaś woń się unosi spod pach Julii. To jest Julia Julia.
To na pewno są jej nowe perfumy z Biedronki.
Perfum z Biedronki.
Perfum.
Tutaj dziecko w klatce w ogóle to jest dziewczynka, a wygląda nie jak dziewczynka.
Przepraszam, perfum.
To jest mścisiek nasz jeden. Prawda? Tak, prawda.
Oczywiście.
I dzisiaj będziemy znów spontanicznie grać i widzicie, jaki tu jest syf. Tu jest jakiś talerz nawet. Okna są pozamykane, nic się nie wietrzy nawet. Powietrze jest zastane i śmierdzące. Dobra, przesadzam już chyba.
Tak, przesadziłeś. Nie jest aż tak źle.
To może w takim razie, żeby tak nie było źle, niech Julia nakarmi to swoje dziecko.
Czym?
Ej, ona ma <laughs> butelką. Ej, ona musi iść do pracy.
A, no tak.
No kurde. Ej, nie idź do pracy. No dziewczyno, nie idź do pracy. Nakarm, nakarm, nakarm. Nakarm na podłodze, widzicie? Nawet nie ma krzesełka dla dzieci. A to dziecko za...
No biedne.
No...
To nie. Nie przelewa się w tym domu.
Zdecydowanie nie, do czasu oczywiście, gdy ona sobie znajdzie...
<laughs> Do czasu. No to i tak nie będzie w ten dom, nie?
<laughs> No nie, nigdy.
No nigdy.
W sumie to te...
Niestety Cierpisław nie był w stanie jej zafundować życia na poziomie.
No nie, później w tym domu będzie co innego, jak będzie Cierpisław.
No a prawdziwe zdzieleksy żyją na poziomie.
Ta.
W galeriankach tak ciągle mówiły. <laughs> Co to życie na poziomie.
No. <laughs> Za dużo się naoglądałeś takich patologii.
No bo wiesz, żeby żyć na poziomie. To.
Okej, dziecko się napiło czegoś tam, więc niech ona sobie zje posiłek. Organiczny posiłek lody. Mogą być lody organiczne w ogóle?
Czemu ona je ten lody organiczne?
Bo dobra, w takim razie coś innego. Może mózg?
Mózg niech zje. Mózg.
Mózg a la mode. No nieważne, nie wiem nawet, co to kurde jest.
A ty, ona jadła ostatnio mózg i dzięki temu była...
Jej niczego nie przybyło niestety do rozumu, kurde.
No niestety, akurat na to ten mózgi nie działają.
Nawet nie potrafi kogoś do łóżka zaciągnąć.
<laughs> Niestety, Alfonso jej odmówił. Do czasu.
Do czasu. Mam nadzieję, że dzisiaj się uda. A jeżeli nie, to w jutrzejszym odcinku, czy tam w środowym, nieważne.
Niech się poprawi.
Właśnie, musi się poprawić.
W lustrze.
A właśnie, to coś daje, czy nie?
Chyba, nie wiem.
Nic pewnie, tak samo jak ten pocałunek z zaskoczenia, kurde.
Nastrojnik.
Focha na cały czas. I jeszcze brudny kibel jest.
Oj, no chyba go nie będzie myć, tak?
Nie no, co ty, to nie jest...
Cierpisław jak wróci, to się tym zajmie, tak?
No, ma to w pracy, więc jak zrobi to raz w domu, to nic się nie stanie.
<laughs> On się zna na tym fachu.
Więc może w sumie faktycznie sobie poprawić wygląd. Co ciekawe, na początku myślałem, że to poprawienie wyglądu też jest zmiana wyglądu i nigdy tego nie klikałem i dopiero jakoś, nie wiem, z rok temu to ogarnąłem, no.
Tak? Naprawdę? Ojej, to ty się nie znasz, nie jesteś bogiem Simsów.
Nie, nie jestem.
No na szczęście ja jestem i wiesz.
<laughs> No oczywiście. Oczywiście.
Tak to się jakoś dopełnia. Bóg Simsów i Bóg SimCity.
Book Simpson. O Boże, to ja nie wiem.
<laughs>
Nie wiem co wolę. Nie wiem co wolę.
Bóg SimCity.
No ty skoro tak mówisz, to tak, niech tak będzie. Dziecko się w ogóle ucieszyło, chyba coś tam było w tym mleczku. Wiem już kim będzie mścisiek nasz, ale to ci powiem później.
Oj, oj, oj.
O nie!
Ja przecież wiem, kim będzie, lol.
On się zmoczyło. On się zmoczyło. Zmoczyło się.
Oj, oj.
Zmień brudną pieluszkę.
Może to hermafrodyta.
Lol. Jak się poprawia. Wygląda teraz jak małpa. <laughs> Jakby się iskała z tych pasożytów.
Jak matka Polka. Fajna bransoletka.
No po prostu stylowa, nie znasz się i krytykujesz.
Nie, ja po prostu, ja znam jej styl.
Jak ci się nie podoba, to nie komentuj. To jest styl śmietnikowy.
Nie, do...
Wakaduni Herg.
Dobra, dziecko trzeba do końca.
I te piękne buty
No i się drze znów.
sportowe.
No oczywiście.
I no mści się, jak zamknij ryj.
Mścisiek.
<laughs> Zamknij ryj. Oj tam.
Właśnie, kogo to jest dom? Oni są Alto, tak? Kurde, nikogo nie ma w domu.
Tak, Altos.
Dobra, Alfonso.
Zobacz, a oni mają własną ulicę, a już ci chyba mówiłem.
Tak, no chyba zresztą to było na odcinku, jest ulica Alto 1. Ale tak dziwne, że ta ulica, tylko przy ich domu jest ulica Alto, a już tam dalej obok jest ulica Rajska.
Zmienili sobie kontakty w Sejmie.
No. W Sejmie. W takim razie, gdy ona położy tą ściśkę, to niech się umówią. Tylko szkoda, że to nie jest tak, że... Może teraz niech na jakimś neutralnym gruncie się spotkają, jak myślisz?
Matko, nie używaj takich mądrych słów.
No bo Boże, no.
Nikt cię nie zrozumie.
Oni tam... I tak nas nikt nie rozumie. Bo te nasze żarty nie są takie...
A dobra, nie, to, czyli nie zmienia to, wiesz, faktów i w dodatku wyjdziesz na mądrzejszego <laughs> niż jesteś.
Nie zmienia to. Ej, może pójdą do kurortu. Niech pójdą na cmentarz.
Po co na cmentarz?
Nie wiem, na randkę.
Nie jest Moonlight Falls.
Coś tam, jak to było to intro? To jest coś tam Moonlight Falls, czegoś się spodziewał.
Zamknij się, jeszcze ktoś wyszuka.
<laughs> Coś tam dziwki magia, czary mary, coś tam.
I będzie lipka. Będzie lipka. Zaraz to wrzucam na prywatne.
<laughs> Na serio?
Tak, zamknij się.
LOL. <laughs>
Hehehe.
Wbijcie sobie i wyszukajcie.
Tak mu do śmiechu, tak mu do śmiechu. A jak mu przypomnę jego nie z tego świata.
Ale ja się tego nie wstydzę. Dobra, może niech się umówią.
A ja owszem, cicho.
Niech się umówią w tym parku, co? Czy...
No w jakim parku?
Cokolwiek.
Kto chodzi do parku?
No oni.
W dzisiejszych czasach, no kto?
Ej, ona ma już 3 gwiazdki, ona się fejmem robi powoli. Paparazzi za nią będą łaziły.
Ojej.
Oj nie!
Chyba, wiesz, wiocha roku.
Za <laughs> 4 godziny on dopiero może pewnie jest w pracy jakiejś, także...
<laughs> Ciekawe w jakiej.
Lol, co masz na myśli? W takim razie może...
W jakiej pracy może być Alfonso?
W takim razie nie wiem, może przejrzymy kurort. Co myślisz?
No w kurorcie to nic się nie dzieje.
Bo ja dostałem propozycję.
Tak, wiem, żebyś to przesunął jakoś. Tak?
Tak. I właśnie to zrobię. Bo fakt.
To dajesz.
Wiem, Diane, tylko dlaczego to się tak wolno... No kurde.
Mistrzu.
Okej, jest. I to jest dobry pomysł, bo faktycznie będzie więcej miejsca. Co tam jest za gówno? A, to śmieci są jakieś. Dobra, to je przesunę nad basen. To wiecie.
Ale będą mieli atmosferę.
Ała, dlaczego to się...
Identycznie jak w Kambodży, nie? Mówiłem. Mówiłem, to jest po prostu Kambodża.
Kambodżańskie klimaty?
Tak, kambodżańskie.
No i muszę wpisać magiczny kod.
Kambodżańsko-rumuńskie. I zalatuje trochę tym.
Czym?
Czym ja mówiłem?
Kambodżańskie, rumuńskie klimaty.
Kambodżańsko-rumuńsko...
No dawaj. Popisz się swoją wiedzą <laughs> geograficzną.
Zapomniałem, przepraszam.
O Boże, to za szkoda.
Niestety.
Właśnie. I ktoś jeszcze z was powiedział mi, żebym dodał wegetariańskie żarło i to jest dobry pomysł, bo faktycznie dzięki, że zauważył to.
Niestety coraz więcej wpierdzielaczy sałaty.
Tak, i masa rośnie i wielki bufet.
Gdzie? U ciebie. <laughs> Jasne.
U mnie? Gościów. <laughs> Gościów, kurde.
O, move objects on włączone. Cheater.
No co ty nie powiesz?
Jaki cheater?
No to ten cheat powinien być w ogóle, nie wiem, jako guziczek jakiś w opcjach dołączony. To jest podstawowy cheat.
No powinien.
Nic się nie da zrobić bez tego kodu. Rodzaj potraw wegetariańskie.
On jest Sims.
Okej, tutaj już jest i... Bo tutaj innych już nie ma, nie? Tu jest... Nie, tutaj nie ma żadnych wegetariańskich rzeczy, spoko. Także to już jest wszystko i co? A, i jeszcze mógłbym ulepszyć ten bungalow.
No nie ulepszaj bungalowa.
Dlaczego nie?
Bo nie.
No ale co chcesz?
No za bogato będzie.
Rozbuduj 5. Co?
Za bogato.
Oj tam. Zobacz, jak pięknie.
Dobra, jest jeszcze brzydziej niż było, ale to <laughs> akurat <laughs> mniejsza o to.
Teraz to wygląda tak trochę...
Obozowo. Wiem.
Nie, chciałem powiedzieć, że jak w tych chińskich wioskach.
W chińskich wioskach? Dlaczego?
W przedmieściach zaludnionych.
Lol.
Nie, nieważne.
Ja bym się bał z takiego kibla skorzystać,
To poszło. <laughs> Wciągnie ją.
że ten brud ją wchłonie, wiesz. <laughs> I spłuczkę jej zrobi.
Albo ubrudzi.
I wyobraź sobie, jakby ktoś komuś zrobił spłuczkę w takim kiblu.
No.
A Boże, jakie dźwięki, co to jest? No bez kitu.
Coś nie poszło.
Czy zawsze są takie dźwięki, że Sim sika, ale tak... O Boże.
Nie wiem. Może ją wciągało wtedy, ale... <laughs>
Coś nie wyszło. O, spuściło się. O fu, o fu, o fu.
Oj, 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 oj.
No wyjdź stąd, no co za głupia dzida stoi tutaj.
Ojejku, botki jej się zmoczyły.
Botki, niech się ubierze w coś normalnego.
Dajesz, Julia.
Dobra, teraz już wygląda zdzireksowato, dobrze?
No jak? No, za mało.
Nie, no już, wiesz co, przynajmniej niech troszeczkę stylu tam będzie. Przynajmniej coś. Więc nie wiem, może niech po prostu pójdzie już ten pod dom i po prostu będzie koczowała na niego tam. No to jest jedyne...
Przecież on jest w domu.
Nie ma go w domu, bo pracuje. Jest poniedziałek, 12:52.
O kurde, pracuję w poniedziałek.
Co za biedak.
No.
Tylko biedni ludzie pracują w poniedziałki. No jedź tam. Gdzie ona? Ona taksówkę. Ej, czy to już limuzyna? A nie. Od kiedy limuzyną?
Nie, to jeszcze taksówka.
Od kiedy Simowie jeżdżą limuzyną?
Nie wiem, kolejny poziom może już? Czwarty?
Mhm. To będzie takie
Nie, małe fejmy jeżdżą taksówkami.
No wiesz, dobrze, że nie jakąś karawaną, że nie wiem, konno czy coś takiego.
A polskie fejmy jeżdżą tylko taksówkami. <laughs>
Ej, mogę im lampki na dom zrobić, czerwone.
Bo nikt im limuzyny nie wynajmie.
Ej, dlaczego nie widać lampek na dom?
Bo widać je w nocy.
Nie. Ale w ogóle, a są, tutaj są lampki. Mają lampki, zrobimy im lampki. Dobra, przyspieszę czas w takim razie, aby...
No super, pięknie.
Niech on przychodzi już. Chciałbym, aby coś się w końcu zmieniło, taki... Nie wiem, jak to się nazywa po angielsku.
O, weź szybko, póki go nie ma, to do baru i mu zajmiemy te whiskacze czy coś, co tam trzyma.
O właśnie, właśnie, poczekaj, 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 poczekaj. O, dobre.
<laughs> Weź, jest opcja weź.
Szybki drink.
No weźmiemy mu szybkiego drinka.
<laughs> Ej, kto tam jest? Kto tam poszedł?
A to...
Ej, co? Ktoś przyszedł, ktoś przyszedł. Ej, czy to nie jest...
A nie wiem.
O, jakaś paparazzi. O kurde, ej, może to będzie jej skandal.
Julia Brzęczyszczykiewicz kradnie drinki w barze swojego kochanka, z którym zdradza swojego męża.
No bez kitu, jak mi teraz się przyladżywało. No ba. Dobra, poczekajcie, muszę wziąć tak, żeby to się wszystko, nie wiem, doczytało, bo faktycznie być może nie byłem w jakimś miejscu w mieście. A Sims niestety tak działają. Szczególnie to jest w Create a Sim uciążliwe. Jak bardzo to się wszystko musi doczytać naraz. Teraz już powinno być spoko. No to za...
Means new.
No i wszystko jeszcze pobije. Wszystkie te trunki. Trungi.
Oh, <laughs> Kadiddy.
Ojej, chyba się nie zna na tym.
Boozy.
No nie. Nie zna się.
Jakie puszki, jak na jakieś kurcze brzoskwinie.
Jak na Mountain Dew. Takie kolory.
Nie, bo te puszki są jakieś duże.
No dobra, no takie duże są, wiem. No to za...
Oh, <laughs> Dag Dag.
To chyba jej nie wyszło. O, Cierpisław już przybył do domu.
Lol, czyja praca zakończona? Kogo to jest?
Opiekunka.
To jest opiekunka?
Opiekun, no ale opiekunka. Opiekunek.
Dobrze, rozumiem już.
O Boże. Się ogolił. No, wygląda jak...
<laughs> Ajajaj.
No. On powinien się umyć.
On!
No.
Ryly, umyć.
No, umyć się. Jest brudny.
No dobra, niech się umyje.
A później niech pogląda telewizję, jak każdy porządny mężczyzna w domu. <laughs> Tak, dokładnie.
Ferduś.
Ej, no czy w końcu... Gdzie ona wraca do domu? No co do domu? Co do domu? Co za... Czy on już w końcu przyszedł?
No kurczę, jak chcesz stracić fortunę.
No właśnie, no nie ma na razie nikogo u altów, no. To niech sobie popływa w basenie, a kurczę, nie siedzi bezczynnie.
Ja nie wiem.
No co za...
Powinna mieć klucz już do tego domu.
Można tak?
Nie.
No...
Misa.
<laughs> Nie.
<laughs>
No i zepsułeś wszystko. Cała nadzieja. O, ktoś do niej dzwoni. Ten odcinek jest dziwny, ale i tak go wstawię, <laughs> bo nie mam co jutro wrzucić.
No oczywiście.
<laughs>
Po prostu brakuje ci pieniędzy. Sam napisałeś na osku,
Yasner, Fibo Web.
No ba.
że pieniędzy nie masz.
Julia, szybko... O, ktoś jest, ktoś jest. Kto to jest? Kto to? Ej, czy to jest on?
Tak, to jest chyba on.
Nie, Haku Kaiwi, paparazzi. No przecież tamten jest wampirem.
O kurde, kolejny.
Tak.
Oni nie mają co robić.
Próbuję sobie przypomnieć, o której, kurde, zadzwoniła do niego, że tamten będzie za 4 godziny. O, już ktoś nie. No bez kitu, no gdzie on, kurczę, jest? O, jest, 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 jest.
Ty, a jak on ją zdradza teraz? A nie, nie, przyjechał.
Tęczowy parasol. To on?
<laughs> Ta tęcza go znaczy.
O Boże, jak on wygląda.
<laughs> Biznesmen.
Ale jaki garnitur. Gruba ryba. A nie mogę.
Muszę przeinstalować Simsy, zdecydowanie. Będę się musiał tym zająć. No co za odwiedź rodzinę Aldo, teraz już może. A tak cały czas chcę do domu wracać, do Cierpisława.
No zapierdzielaj. No, <laughs> widziałeś to?
Ej, gdzie ona jest?
Nie widziałeś tego?
Nie.
Ona się zapadła, wbiegła pod ziemię.
<laughs>
Zobaczysz sobie to później na nagraniu.
Spoko, nie chce mi się i pewnie nie będę tego oglądał, bo jest za nudna.
Ale wiesz, jak to wyglądało?
6 stóp pod ziemią?
No, tak jakby zanurzyła się.
<laughs>
Tak wbiegła, po prostu wbiegła. Pod kątem.
Hello. <laughs> Nie wiedziałem, bo może mi się zdarzyło w tej chwili, natomiast... Bo mam jakiś problem z Simsami dzisiaj. Muszę to przeinstalować, bo za dużo mam dodatków na to. No bez kitu. A tamten co?
Zaciął się. Zagapił <laughs> odrobinkę.
Zagapił się w okno. No co? I tak oczywiście oni chodzą ze sobą i kurde się przywitali ze sobą podaniem ręki. To jest romantyzm.
Tak. Może są, wiesz...
To jest poprawny politycznie romantyzm.
Nie, oni są po prostu bardzo silnie wierzący.
Tak. Rozmawiaj o energii odnawialnej. <laughs> Kurde, nie. Macie się... Tak. Zdecydowanie. Ej, właśnie, a ty zrobimy streama w poniedziałek?
A z czego?
Z SimCity.
Byle nie z tych kloców, co ostatnio.
SimCity.
Aha, SimCity z tego update'a?
Uh-huh.
No to może być.
Bo właśnie chciałbym tak ogarnąć, żeby właśnie był dzisiaj, czyli w poniedziałek, bo nagrywamy to w niedzielę. Ale to będziecie mieli filmik, jeżeli coś będzie. Okej, w końcu, no to Boże, no coś, niech się rozwija coś.
Ej, ona jest sławniejsza od Alfonso.
No jest, no bo tak jest, że jest takie combo.
<laughs> Kombo.
No na serio, bo jeżeli masz dwie gwiazdki i później chodzisz, to już masz znów dwie i coś jeszcze jest tak. Jest dziwne to bardzo, ale no cóż. Czy ona już z nim zerwała, tak? Zerwała, czyli teraz może go poprosić o rękę.
Tak, tak.
On jest... Jakie on ma cechy? Tak właściwie.
Nie wiem, jakie...
Czy coś widać w ogóle? Aż flirciarz świetnie całuje. Ciekawe, czy ma unikaj...
No on ma takie typowe do imienia, nie?
Ciekawe, czy ma... Ciekawe, czy ma... <laughs> Ciekawe, czy ma unika zobowiązań.
A i moglibyśmy Gobiasa Coffee tutaj sprowadzić.
Bang. No kurde, gdzie ty idziesz? No ty gnoju mały, a wysikać się. Za duże napięcie.
To jest kolejna podpowiedź. Tylko nie będę mówił do czego.
Gobias Coffee?
Jak chcecie, to sobie wyszukajcie na angielskiej Wikipedii, kto to jest Gobias Coffee w Simsach.
Nie. Nie, Gobias? Ale do naszego planu z pewnym kolesiem?
No.
Nie, on jest... Nie.
Ale nawet na Wikipedii jest tak napisane. Simspedii, sorry. Jest tak napisane.
On powinien być z jakimś...
Gobias będzie.
No wiem, który.
No ja też wiem.
<laughs> Wonysacz.
W ogóle później ci pokażesz, jakiego ojciec się nazywał. Gobiasa.
Tumbiba.
Aż nie będę w ogóle myślał, jak się nazywa. O Boże, jakie flirty. Dobra, kurczę, no zróbcie coś. Trzymaj za ręce, ta cecha, czy ta interakcja sporo daje. Co to jeszcze, czego jeszcze nie było? A, dobra.
That.
Przyspieszymy czas, zobaczymy.
No niech się pogibają.
No ba. No bez kitu, mam takie ściny, że muszę przeinstalować Simsy.
Pomacają.
Smuteczek.
Czemu oni znowu w kiblu, tym wąskim?
No bo wszystko się zaczyna tutaj, no trudno. I jeszcze i w kałuży.
I to w kałuży. I nie wnikam, z czego ta kałuża.
<laughs> O Boże. Fu. Weź przestań, ja mam pewnie takie skojarzenia, jakie nikt nie ma, więc o Boże. Fu, nie chce mi się nagrać, koniec. Nie, dobra. Dalej, dalej, dalej.
Tak, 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 bo pieniądze się skończą.
<laughs> Zasoby naturalne się wyczerpią.
<laughs> Śnieg spadnie.
Zaproponuj małżeństwo. O kurde, on odmówi, nie?
Nie odmówi.
O! Tak samo jak z pocałunkiem zaskoczenia, kurde.
Zaryzykuj. To najpierw postaraj się o dziecko.
Nie. On...
To Barbara.
Tak myślisz? Dobra, to najpierw Barbara.
No to będzie chyba nie mniej ryzykownie.
No będzie, myślę, że się zgodzi, no kurde, no. Straci taką okazję, że jest gejem.
No chyba, że jest bardzo, wiesz...
A nie, okej, zgodził się.
O! Ostro.
Ostra. Dobra, szybciej.
Ale jak długo to nam zajęło?
No, ile odcinków? To było od poniedziałku. Tamtego.
No, nadciągajcie. No jak zwykle nie ma jak wyjść, nie?
No i teraz oczywiście, no co za zjebań, no.
Będzie tupać nogą.
Nie no, i oczywiście tamten pójdzie i nie mogą iść razem na schodach, więc on będzie czekał, będzie tupał nogą, a nie, mogą iść.
Nie ma na dole?
To chyba po jakiejś łatce zostało poprawione.
No.
A i muszą spróbować tego barabara w jaskini. Pod wodą.
A to później.
No.
Jak już będą tu mieszkać wszyscy.
O Boże, jak się cieszę. To super, w takim razie złapię go na dziecko zaraz. Właściwie to jeżeli udało się teraz Barabara, to raczej postaraj się o dziecko również się uda.
No uda się.
Twee Nuna.
Bo tak to jest, że oni są...
No to jest to samo, nie? Tylko że możesz sobie wybrać.
To samo, tylko z przekutym.
Wabdu Zuddle?
Dobra. Przyspieszę czas, bo nie chcę was zanudzać tutaj. I tak nie ma momentów.
<laughs> A co chciałbyś, nie?
Nie.
Możesz na tapsie im wjechać.
O Boże, raz wjechałem, ale to takie dziwne wygibasy.
<laughs> O lol, a to serio jest?
<laughs> Jest, ale chyba nie pod łóżkiem.
A musiałeś mieć moda.
Nie.
No tak, na ten.
Ale na pewno widziałem, ale nie, w jacuzzi na przykład, albo w dwójce.
Aha. O lol.
Okej, jeszcze raz teraz o dziecko. Jak jej odmówi, to...
Saduga Laboza?
O, okej. Zrobili to.
Ale musisz zapilnować, czy będzie muzyczka. Jak tak, to się udało, a jak nie, to nie.
No była, takie drrrr.
Takie tu, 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 tu.
No teraz właśnie to zrobiło, kiedy ty zanuciłeś. Świetnie. Także będzie dziecko.
No to te.
W takim razie tym oto pozytywnym aspektem dziecka dla pieniędzy, które się zaraz narodzi, kończymy ten odcinek.
Kolejna ciąża. A jutro się wprowadzi.
Ej, kojarzysz Kardashianów, nie?
Tak.
To tak trochę ta rodzinka mi ich przypomina. No wiesz, że <laughs> jakby...
<laughs> Zobacz na tą pozę. Uformowali serduszko. Zobacz tak. O tak od przodu.
O Boże.
<laughs> Albo pośladki.
Rów. <laughs>
Tylko chyba indiańskie, bo czerwone.
No. Raczej nie są zadowoleni zbytnio. Albo im oczy wypaliło.
Znużeni.
Oczy im wypaliło po tym wszystkim. A nie, teraz już tak.
Może oni mieli zamknięte po prostu.
Teraz, dobra, nieważne. Kończymy. To cześć, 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 pa.
Yo.